Cześć, witajcie! W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, jakie cechy powinna mieć słuchawka Bluetooth do telefonu. A to wszystko na przykładzie high-endowej JABRA Eclipse. Zapraszam! Najważniejszą cechą przy wyborze słuchawki Bluetooth jest oczywiście jej czas pracy na baterii. W przypadku JABRA Eclipse to małe cacko, sama słuchaweczka może wytrzymać 3 godziny bez ładowania, a w połączeniu z tą dołączoną do opakowania obudową ładującą może ta słuchawka wytrzymać aż 10 godzin zupełnie bez ładowania i jest to całkiem niezły wynik. Jeżeli chodzi o ergonomię i dopasowanie do ucha, no to tutaj muszę przyznać, że jest to jedna z niewielu słuchawek, jakie miałem okazję testować czy mieć w swoim uchu, które naprawdę są bardzo lekkie. Jest miniaturowa, zupełnie się jej w uchu nie czuje, zupełnie nie przeszkadza, idealnie się wpasowuje i w przeciwieństwie do innych słuchawek, które mają douszne plastikowe wkładki, tutaj dokanałowa gumowa wkładka powoduje to, że w żaden sposób ucho się nie męczy i nie odczuwamy bólu czy zmęczenia. Jeżeli chodzi o standard łączności bezprzewodowej, no bo oczywiście po Bluetoothie łączy się ta słuchawka z naszymi urządzeniami, jest to standard wersji 4.1. Mamy tutaj także do dyspozycji protokół NFC, dostępny jednak tylko i wyłącznie z tej stacji dokującej, także naprawdę nie musimy tutaj się wysilać, wystarczy przyłożyć telefon do tej stacji, jeżeli jest słuchawka w niej zamontowana, no i mamy połączone, sparowane oba urządzenia. Natomiast jeżeli ktoś w takiej słuchawce chciałby chodzić po biurze i rozmawiać, czy po domu, no to oczywiście tutaj producent deklaruje, że zasięg tej słuchawki, jeżeli odejdziemy z nią od telefonu, wynosi nawet do 30 metrów, także ze spokojem możemy sobie odejść od telefonu i nadal wyraźnie słyszeć naszego rozmówcę. Większość tradycyjnych słuchawek Bluetooth oddaje użytkownikowi do dyspozycji 1, 2, maksymalnie 3 przyciski. Tutaj natomiast w Jabrze Eclipse nie mamy żadnego przycisku, mamy za to panel dotykowy. W instrukcji dokładnie producent podaje, jakie gesty, ile razy trzeba dotknąć panel dotykowy, czy go przytrzymać, w zależności od tego, jaką akcję chcemy wykonać. Także jest to bardzo proste, intuicyjne, no i nie zdarzają się, mimo pozorów, wbrew pozorom, nie zdarzają się jakieś tutaj przypadkowe ruchy. Warto też sprawdzić, czy dana słuchawka Bluetooth współpracuje z asystentami głosowymi, na przykład Siri czy Google Now. W przypadku Eclipse'a oczywiście jest to produkt high-endowy, więc tutaj musi on współpracować z asystentami głosowymi i my testowaliśmy to wszystko na Androidzie. Wszystko działa naprawdę idealnie, wystarczy włożyć słuchawkę do ucha, powiedzieć OK Google, no i od razu możemy wydać komendę głosową, no i co ciekawe, można to robić również w języku polskim. Warto zwrócić uwagę na to, co producent dorzuca do opakowania. Tutaj w tym przypadku mamy dorzucony przewód micro USB oraz tą stację dokującą, no i musimy Żeby słuchawkę naładować, to musimy włożyć właśnie ją do stacji dokującej. Jest to też pewien minus, no bo zawsze, kiedy gdzieś wyjeżdżamy na jakiś wyjazd, to musimy również pamiętać o zabraniu stacji dokującej. W przeciwieństwie do słuchawek, które mają wbudowane gniazdo micro USB w swoją obudowę. Natomiast ta obudowa ładująca ma tę przewagę, że możemy sobie przedłużyć czas pracy słuchawki bez ładowania, właśnie umieszczając ją w tym charging case'ie. Jabra oferuje także dosyć innowacyjne i unikalne wręcz na rynku rozwiązanie, mianowicie dedykowaną aplikację do słuchawki. Nazywa się ona Jabra Assist. Współpracuje także z innymi słuchawkami, nie tylko z Jabrą Eclipse, ale oczywiście Jabra Eclipse dodamy, bo to jest nasz testowy produkt. No i wystarczy teraz połączyć przez NFC, czyli położyć na charging case'ie. No i właśnie już mamy połączoną naszą słuchawkę. No i teraz co tutaj możemy robić? Możemy na przykład sobie uruchomić funkcję czytania wiadomości, które do nas przychodzą, co jest bardzo, bardzo, bardzo ciekawą tutaj sprawą i ułatwia na przykład właśnie prowadzenie samochodu, czy odczytywanie wiadomości w trakcie prowadzenia samochodu. Oczywiście jest także cała jakby instrukcja obsługi i wszystko to, co potrzebujemy wiedzieć, żeby używać takiej słuchawki. No i mamy możliwość dostosowania różnorakich ustawień, między innymi w jaki sposób ma się głośność zachowywać tej słuchawki, jaki oczywiście ma być język naszego asystenta głosowego. Możemy sobie włączyć na przykład funkcję, że jeżeli dotkniemy naszej słuchawki, naszego headsetu, to on się wyciszy. No i tak samo tutaj możemy zrobić sobie, jaki ruch mamy wykonać, żeby odebrać albo zakończyć połączenie, czyli albo dwukrotnie dotkniemy naszej słuchawki, albo też właśnie dotkniemy ją po prostu tylko raz. Możemy także wykonać, co jest ciekawe, aktualizację oprogramowania. No i w tym przypadku mamy dostępną, także możemy ją w tym momencie przeprowadzić. Właściwie jednym z najważniejszych elementów tej aplikacji jest również wskaźnik poziomu naładowania baterii. Możemy tutaj sprawdzić, na ile bateria nam jeszcze starczy. Nie musimy w żaden sposób tutaj słuchać komunikatów ze słuchawki, ale oczywiście również one tutaj są dostępne i słuchawka może nam sama powiedzieć, ile czasu jeszcze będzie pracować. Ale jak widzicie, również można sobie włączyć na przykład alert, po prostu taką informację, takie ostrzeżenie, że jeżeli procent baterii spadnie poniżej jakiegoś poziomu, no to wtedy dostaniemy właśnie powiadomienie. Jabra Assist wyświetla nam również status naszej baterii na pasku powiadomień w systemie Android. Na pewno najważniejszą cechą, przynajmniej w mojej ocenie, przy wyborze słuchawki Bluetooth jest jednak czas pracy na baterii oraz oczywiście wygoda i dopasowanie słuchawki do naszego ucha. Te dodatkowe funkcje czy możliwości sterowania odchodzą na drugi plan, szczególnie dla osób, które naprawdę na co dzień bardzo intensywnie korzystają z słuchawek na Bluetooth.
Jabra Eclipse to oczywiście produkt wysokiej klasy, z najwyższej półki, dlatego wzięliśmy go powiedzmy jako wzór do naśladowania, chociaż pewnie nie w każdym aspekcie, jednakże dosyć nam się spodobał. Oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani ceną tego urządzenia, to znajdziecie link do niej w opisie tego filmu, a tymczasem jeżeli ten film Wam się podobał, zostawcie palec w górę, no i zapraszamy Was do innych naszych filmów. Subskrybujcie także nasz kanał po więcej. Trzymajcie się, na razie, pa pa!